Witam wszystkich serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drugi dzień naszych konferencji pielgrzymkowych. Na początku chciałbym serdecznie oczywiście pozdrowić wszystkich słuchaczy tychże konferencji oraz księży, którzy wędrują do Matki Bożej. Dziś na Jasną Górę ruszyła delegacja księży z Buku, Opalenicy, Grodziska Wielkopolskiego, Kościana, tak zwane grupy opalenickie. To oni niosą w naszym imieniu intencje do Matki Bożej. Łączymy się z nimi w modlitwie za pośrednictwem Radia Emaus i mediów społecznościowych. Bądźmy razem, spotkajmy się. Kochani, dzisiaj w ramach naszych konferencji pielgrzymkowych mowa będzie o Eucharystii. Czym ona w ogóle jest i jak odnosi się do naszego tegorocznego hasła? Spotkajmy się. Zanim jednak zaczniemy mówić o Eucharystii, wypada pochylić się nad trochę szerszym pojęciem, czyli liturgia. Katechizm Kościoła katolickiego o liturgii mówi tak. Liturgia oznaczało pierwotnie dzieło publiczne, służbę pełnioną przez lud lub na rzecz ludu. W tradycji chrześcijańskiej pojęcie to oznacza, że lud Boży uczestniczy w dziele Bożym. Przez liturgię Chrystus, nasz Odkupiciel i arcykapłan, kontynuuje w swoim Kościele, z Kościołem i przez Kościół dzieło naszego odkupienia. I dalej ten sam katechizm mówi, pojęcie liturgia w Nowym Testamencie jest używane nie tylko na oznaczenie celebracji kultu Bożego, lecz także głoszenia Ewangelii i pełnienia czynów miłości. We wszystkich tych przypadkach chodzi o służbę Bogu i ludziom.
Liturgię, moi kochani, często zawężamy do pojęcia kultu, tymczasem liturgia jest spotkaniem z Bogiem i człowiekiem. Nie tylko w kulcie, ale także w głoszeniu Bożego Słowa i w czynach miłości wobec Boga i drugiego człowieka. Całe nasze życie, to co czynimy jako chrześcijanie, powinno być liturgią, czyli uczestniczeniem w dziele Bożym. Nam się często wydaje, że sprawowanie liturgii, uczestniczenie w niej, to jak pójdziemy na mszę świętą lub jakieś nabożeństwo, pomodlimy się, ksiądz zaśpiewa, my odśpiewamy i wtedy uczestniczymy w liturgii. Tymczasem to, co głosimy słowem i co czynimy w życiu, też może stać się liturgią. Może być elementem uczestniczenia w dziele Bożym. To, czy tak jednak będzie, zależy już od nas. Liturgia jest tą przestrzenią, gdzie człowiek często w obecności drugiego człowieka, przy pomocy drugiego człowieka, kapłana czy osoby świeckiej, będącej świadkiem Ewangelii, spotyka się z Bogiem. Można powiedzieć, że liturgia jest pomiędzy, jest między człowiekiem a Bogiem, jest tym punktem stycznym, tą przestrzenią spotkania. Ksiądz Krzysztof Porosło, znany krakowski liturgista, w swojej książce Liturgia Jezusa Chrystusa, nawiązując do amerykańskiego historyka liturgii Roberta Tafta, pięknie porównuje liturgię do słynnego fresku Michała Anioła z Kaplicy Sykstyńskiej. Na pewno go znacie ze zdjęć lub widzieliście na żywo. Adam siedzi w pozycji półleżącej z wyciągniętą delikatnie ręką. Z drugiej strony Bóg Ojciec, który z wyciągniętym, wskazującym palcem próbuje się złączyć z człowiekiem. Pomiędzy nimi mała przestrzeń. I ta mała przestrzeń to właśnie liturgia, przestrzeń spotkania. Ale to nie koniec. Tym, który połączył rękę Boga i dłoń Adama, jest nikt inny jak Jezus Chrystus. Pośrednik między nami a Bogiem. To dzięki Jezusowi liturgia staje się realnym spotkaniem między nami a Bogiem. I to dzięki Niemu możemy się z Bogiem spotkać.
Odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, czym jest liturgia. Jest ona przestrzenią spotkania się człowieka z Bogiem. Tą przestrzeń wypełnia Jezus Chrystus, który jest łącznikiem Boga i człowieka. Kwintesencją tego spotkania, spotkania się z Bogiem jest Eucharystia, gdzie w sposób żywy, realny i prawdziwy obecny jest z nami Jezus Chrystus. Odkryjmy zatem, czym jest Eucharystia. Aby to odkryć, tym czym jest Eucharystia, jakie jest jej sedno, musimy cofnąć się w czasie aż do pierwszych wieków chrześcijaństwa. Wówczas nie istniało takie pojęcie jak msza święta. To jest pojęcie średniowieczne. A pojęcie Eucharystii, dziękczynienia, było nieco późniejsze. Pierwsi chrześcijanie nazywali tę ucztę, to co się działo, bardzo prosto. Łamaniem chleba. Uczniowie, idąc do Emaus, rozpoznali Chrystusa po łamaniu chleba. Pierwsi chrześcijanie spotykali się na łamaniu chleba. Dlaczego tak mówiono? Otóż czynność, którą czynimy do dziś podczas Eucharystii, to właśnie łamanie chleba, jedzenie go i picie wina. Wierzymy, że poprzez konsekrację, którą dokonuje kapłan, ten chleb i wino stają się ciałem i krwią Chrystusa. Dzieje się to jednak po coś, również po coś go spożywamy, nie czynimy teatru. Eucharystia nie jest przedstawieniem, w którym główną rolę gra celebrans, drugoplanowe czytający i śpiewający, widzowie w postaci wiernych, a na końcu mszy świętej wychodzi dyrektor teatru, proboszcz, który odczyta ogłoszenia parafialne. Nie. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian zadaje pytanie. Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Eucharystia zatem nie jest tylko i wyłącznie pamiątką dzieła, które dokonał Jezus Chrystus, lecz udziałem w tym dziele. Jest to dzieło, które dokonało się na krzyżu, które nazywamy odkupieniem, które jest jednoczące, dzięki któremu możemy spotkać się z Bogiem. Eucharystia jest liturgicznym spotkaniem, w którym Chrystus chce nas nieustannie łączyć z Bogiem poprzez swoje ciało i swoją świętą krew. Można powiedzieć, że Bóg znalazł sposób bardzo prosty na to, żeby spotkać się z człowiekiem. Każdy człowiek potrzebuje pokarmu, aby przeżyć. Zostawił zatem chleb niebiański, abyśmy mieli życie wieczne w jedności z Nim.
Święty Augustyn w piątym wieku napisał piękne słowa będące komentarzem do Ewangelii o idących do Emaus. Gdy przybyli do miejsca, do którego zmierzali, rzekli: zostań z nami tu, bo dzień ma się ku wieczorowi. Zatrzymaj gościa, jeśli chcesz poznać Zbawiciela. Co zabrała niewiara, to oddała gościnność. A Pan przedstawił się przy łamaniu chleba. Nauczcie się, gdzie macie szukać Pana. Nauczcie się, gdzie macie Go mieć. Nauczcie się, gdzie macie Go poznać. Wtedy, gdy Go spożywacie.